Jak mówiłem,
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
no i tutaj właśnie mam. Gram w Spidermana.
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
Otoczyć go!
Pora to zakończyć!
Pomoc na życzenie!
Durnie! Potraficie walczyć, więc walczcie!
Czeka cię ciężki dzień! Za szybki
Żadnych wymówek! Ależ ty jesteś męczący!
Trzymaj się. Zaraz będzie po wszystkim. Nie dajcie mu się wzbić w powietrze!
Nie! Dam sobie radę! Imbecyle! Gdzie są posiłki?
Nie wiem, szefie.
Dobra. Zapomniałem, że ja w ogóle nagrywam. Ty.
Tracisz grunt pod nogami, chłopcze!
Nie tym razem.
Okej. Spycha mnie. F. Kurde! Czemu nie wziąłem F?
To co, damy sobie buzi? Może później.
XD, damy, to co, damy sobie buzi? XD. Tutaj, o co tutaj? A, że to więzienie tutaj.
Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda...
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Płaczę. Co jest?
Kingpin idzie do więzienia.
Dobra.
To koniec pewnej epoki. Powinien to jakoś uczcić. Może zrobię sobie wakacje?
Gdzie teraz mamy iść? Awans, pierwszy poziom, drugi. Dobra, tutaj jest to co by sobie tu wziąć? Obrońca sieci mod. Chyba to będzie... Zobaczmy. Jest takie coś, że daszować mogę. To jeszcze takie coś. To mogłem robić. Taka kulka. T. Dobra, to. A taki odpych. Wciśnij to, gdy atak trafia cel. <clears throat> To jest wydłużenie czasu. No to chyba będzie lepsze. Koszt 1 ten. Nie wiem, o co chodzi. To. Ale dobra.
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne. Ach. Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
X.
Tutaj. Chyba wczoraj zapomniałem nagrać Spidermana, nie wiem. Nie wiem czemu, ale mi się tak wydaje. Dobra. I tutaj są drzwi. Zobacz. Co tam jest?
Przepraszam, doktorze, ale... Wow. Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji.
Co jest?
Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Tłumik mocy. O rany. Może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
Chwila! Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja. Ale nic nie szkodzi.
Jak słyszycie takie dziwne dźwięki,
Jacyś ranni?
Nie, to wszystko
nie.
Nie, nie.
moja wina.
Nie. Z komputera to nie mój problem.
Poziom energii przekroczył nasze szacunki.
Komputer tak daje.
Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Ale...
Później pogadamy.
To była katastrofa. Jak tłumik mógł zawieść? Doktor mówił, żebym wziął sobie wolne, ale muszę ustalić. O, kiepsko wyglądasz, mały. Zobaczmy, co ci jest.
Dobra.
Octavius, coś tam. Tutaj coś. Ścieżka z szkodzenia. Okej.
Przepalony obwód. Cholera. Gdybym zdążył przeprowadzić testy, wyłapałbym to.
Jak to obracać? Piątką? Nie. Dwójką? Tak. Okej. Nie, to jeszcze mi się nie przyda. To mi się przyda. To teraz się przyda. To. <clears throat> Gdzie ja wykorzystałem jedno? Dobra, resetuję. Dobra, na początku to. Później to. Później to. Okej. Później to. To. Jakoś może tak się... Nie. A, no to wystarczy.
Mam.
Dobra. Jest i teraz kolejny.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Okej, a jakby to tak zrobić, że tak, tak, czy tak by się zapewne nie udało. Raz, dwa, trzy. Raz i dwa, tak by się nie udało. Tak, spróbujmy. Tak. Tak. Nie, bo to jest złe. To musi być to. A tego mamy już 0. Oj, oj, oj. Nie, to trzeba odłożyć. Tylko to teraz. Mamy 0 tego. Ale trzeba zresetować. Bo coś tu źle zrobiłem.
Nie. Tak nie może być. <clears throat> A jakby zaoszczędzić i zrobić tak na początku. Jeden jest ten. Nie możemy po prostu tego? Ale to się nie obraca. A nie, obraca się to normalnie. No to co ja tu robię? Co wziąłem, czy inaczej wziąłem? Na E. To jest złe. To trzeba teraz wziąć. Teraz to. Teraz to trzeba będzie. No i to.
Nieźle.
Ja pierdzielę.
Okej, to co teraz?
Dobra, naprawiamy.
A teraz wyrównać napięcie.
O kurde. Czy to się tak daje? Czy jak się daje? Tak po prostu? Czy jak? Jak wy... A, bo tutaj są. Tam masz dwójkę. Minus 1. Tak. And tak. To nie. Dam tak.
Skończyłem.
O. Jest! Dobra. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale.
Zobaczmy, czy działa.
A ja się z wami żegnam.